O, muszę nagrać Grenlandię. Ciekawie to wygląda nawet. Ale tutaj trzepało niedawno samolotem strasznie, aż było strach lecieć. Tak jakby po bruku samolot leciał. Chyba przez pół godziny tak trzepało tym samolotem. A to jest Grenlandia. Już kończymy już. Wreszcie się będzie płynnie samoloty. Ciekawie to wygląda, właśnie, popatrzcie sobie. Coś tam widzę na wodzie, ale nie wiem, co to jest. To ciekawe, że, ale to chyba lody są. Pięknie to wygląda, ciekawe. Grenlandia. Po drodze do Kanady. Już niedługo będzie brzegi kanadyjskie widać. Ale wielkie lody to są. Odłupane tam widać takie małe. Pływają po tym. Ciekawie to widać, naprawdę. A teraz lecimy znowu przez morze, a później już będzie Kanada. Właśnie dzisiaj wracam z trzytygodniowego pobytu z Polski do Kanady. Jestem prawie w połowie drogi. Ponad 10 godzin lotu. Jeszcze chwilę wyłączę, bo już na wodzie będzie, to nic nie będzie ciekawego, ale jeszcze chwilę. Te lody tutaj pokruszone na wodzie jeszcze widać. Okej. Jeszcze ostatni widok na ten.